Tekst manny na 26 lutego. Radujcie się zawsze w Panu. Znowu mówię, radujcie się. Filipiańczyków rozdział 4 werset 4. Komentarz parauzyjny. Nie może być zbyt wielu radujących się chrześcijan i nie mogą się oni za bardzo radować, jeśli radują się w Panu. To radowanie się nie musi być koniecznie hałaśliwe ani koniecznie ciche. Oznacza ono pogodę ducha, szczęście, pokój i zadowolenie duszy. Hałaśliwe demonstrowanie tej radości wcale nie jest konieczne, jak niektórzy wydają się błędnie sądzić. Zawsze mogą się radować tylko ci, którzy żyją bardzo blisko Pana, którzy zawsze odczuwają jedność z Nim oraz to, że Jego ochrona i opieka są nad nimi, jak również to, że pewną jest Jego obietnica, iż wszystkie rzeczy współdziałają dla ich najwyższego dobra jako chrześcijan. Reprint numer 3127. Komentarz epifaniczny. Radowanie się chrześcijanina zawsze powinno być w Panu, nie w rzeczach doczesnych, lecz w tych odnoszących się do wieczności, związanych z poświęceniem, z wynikającymi z niego obowiązkami, przywilejami, lekcjami, wzrostem, przykazaniami i osiągnięciami. Stałe rozważanie otrzymywanych błogosławieństw napełni nas nieustającą radością. Kiedy zastanowimy się nad naszym usprawiedliwieniem, poświęceniem, ożywianiem przez Ducha, duchowym światłem, pokarmem, wzrostem, zwycięstwami, służbą, synostwem Bożym oraz współdziedzictwem z Chrystusem, czym innym może to być, jeśli nie powodem do radości. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Piąta Mojżeszowa rozdział 12 werset 18, ale przed Panem, Bogiem Twoim, jeść je będziesz na miejscu, które obierze Pan, Bóg Twój, ty i syn Twój, i córka Twoja, i sługa Twój, i służebnica Twoja, i Lewita, który jest w bramach Twoich, i będziesz się weselił przed Panem, Bogiem Twoim, we wszystkich rzeczach, do których ściągniesz ręce Twoje. Pierwsza Samuelowa rozdział 2 werset 1, wtedy się modliła Anna, i rzekła, rozweseliło się serce moje w Panu, wywyższon jest róg mój w Panu, rozszerzyły się usta moje przeciw nieprzyjaciołom moim, albowiem się rozradowała w zbawieniu Twojem.
Hioba rozdział 22 werset 26, wtedy się w Wszechmocnym rozkochasz, a podniesiesz ku Bogu oblicze Twoje. Psalm 5 werset 12, a niechaj się rozweselą wszyscy, co ufają w Tobie, na wieki niech wykrzykują, gdyż ich Ty szczycić będziesz, i rozradują się w Tobie, którzy miłują imię Twoje. Psalm 9 werset 3, rozweselę się i rozraduję się w Tobie, będę śpiewał imieniowi Twemu, o Najwyższy. Psalm 32 werset 11, weselcie się w Panu, i radujcie się sprawiedliwi, a wykrzykajcie wszyscy, którzyście serca szczerego. Psalm 35 werset 9, ale dusza moja niech się rozraduje w Panu, niech się rozweseli w zbawieniu Jego. Psalm 43 werset 4, abym przystąpił do ołtarza Bożego, do Boga wesela i radości mojej, i będę Cię wysławiał na harfie, o Boże, Boże mój. Psalm 63 werset 12, lecz król będzie się weselił w Bogu, a będzie się chlubił każdy, kto przezeń przysięga, albowiem zatkane będą usta mówiących kłamstwo. Psalm 64 werset 11, ale sprawiedliwy się będzie weselił w Panu, a będzie w nim ufał, i będą się chlubili wszyscy, którzy są uprzejmego serca. Psalm 97 werset 11, światłości na siano sprawiedliwemu, a radości tym, którzy są uprzejmego serca. Psalm 104 werset 34, o nim będzie wdzięczna mowa moja, a ja się rozweselę w Panu. Izajasza rozdział 29 werset 19, ale cisi nader się rozweselą w Panu, a ubodzy ludzie rozweselą się w świętym Izraelskim. Joela rozdział 2 werset 23, i wy, synowie syońscy, weselcie się i radujcie się w Panu, Bogu waszym, bo wam da deszcz wczesny, a ześle wam deszcz obfity w jesieni i na wiosnę. Habakuka rozdział 3 werset 18, wszakże się ja w Panu weselić będę, rozraduję się w Bogu zbawienia mego. Ewangelia Łukasza rozdział 10 werset 21, w tej właśnie chwili Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie.
Rzymian rozdział 5 werset 2, przez któregośmy też przystęp otrzymali wiarą ku łasce, w której stoimy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Rozdział 12 werset 12, w nadziei się weselący, w ucisku cierpliwi, w modlitwie ustawiczni. Rozdział 15 werset 13, a Bóg nadziei niech was napełni wszelką radością i pokojem w wierze, abyście obfitowali w nadziei przez moc Ducha Świętego. 1 Koryntów rozdział 12 werset 26, a przetoż jeśliże jeden członek cierpi, cierpią z nim wszystkie członki, a jeśli bywa uczczony jeden członek, radują się z nim wszystkie członki. Filipensów rozdział 2 werset 18, z tegoż tedy i wy weselcie się i współweselcie się ze mną. Rozdział 3 werset 1, dalej mówiąc, bracia moi, radujcie się w Panu. Jedneż rzeczy wam pisać mnie nie mierzi, a wam jest bezpiecznie. 1 Tesaloniczan rozdział 5 werset 16, zawsze się radujcie. Żydów rozdział 3 werset 6, Chrystus zaś, jako Syn, był nad swoim domem. Jego domem my jesteśmy, jeśli ufność i chwalebną nadzieję aż do końca wytrwale zachowamy. 1 Piotra rozdział 4 werset 13, ale radujcie się z tego, żeście uczestnikami ucierpienia Chrystusowego, abyście się i w objawienie chwały Jego z radością weselili. Pieśni 248, 94, 100, 149, 179, 203, 204. Wiersze Brzasku, 282, Radować się będę w Panu. Lektura uzupełniająca, reprinty numer 5544. Pytania, czy w tym tygodniu byłam radosny, radosna? Dlaczego? Jak? Co z tego wynikło?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.